Czas oddzielić mężczyzn od chłopców. Mistrzowie kung fu stają do walki.
Wyzywam cię na pojedynek.
Zabójcze uderzenia, potężne kopnięcia, sekretne techniki.
Jesteś niezwyciężony.
Słabi nie mają tu czego szukać. To miejsce dla prawdziwych wojowników.
Dobrze, że jesteście.
W wakacje w Polsat Play. Najbardziej efektowne filmy walki od poniedziałku do piątku o 9:30. A już jutro Mały Tygrys. Niektórych zbrodni nie da się wybaczyć. Można je jednak pomścić. Odważyli się wystąpić przeciw potędze III Rzeszy. Wypowiedzieli jej bezwzględną wojnę, którą toczyli na wszystkich frontach i poza nimi. Historia bez cenzury. Cykl dokumentalny. Łowcy nazistów. Jutro o 20:30.
Wykorzystaj najświeższe hity Tesco. Nie zwlekaj i zrób zapas mleka, bo łaciate teraz 12 litrów w cenie 8 z kartą Clubcard, a koleżankę zaproś na filiżankę kawy Jacobs. Teraz 200 gramów, jedynie 18,99 z kartą. Przez cały miesiąc najświeższe hity w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny.
Zablokowany nos i zatoki? Ociężała głowa. To wygląda na stan przeziębionej głowy. Tak, stan przeziębionej głowy. Tabletki Sudafed odblokowują nos i zatoki, likwidując uczucie ciężkości i ucisku w głowie. Także znów możesz być sobą. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Długie wieczory sprzyjają nauce. Zapisz się na zajęcia z malarstwa albo kurs gotowania. Zacznij lekcję śpiewu, szlifuj angielski lub naucz się szyć. Zapłać za kursy pożyczką z Wonga.com za 10 zł bez odsetek i innych opłat, którą oddasz dopiero za 60 dni.
Jeszcze kapucha i pietrucha.
Z natką czy bez?
No raczej, co to by było za życie bez natki?
Natka jest tylko jedna.
Natalka moja.
Pietrucha to afrodyzjak.
Ojciec przeżyje szok dietetyczny.
Ile można?
To jest wiosenna dieta cud. Im więcej zjesz, tym bardziej schudniesz.
Poznaj cudowny sposób na łączenie usług i odchudzanie rachunków. Teraz za Neostradę, telewizję i komórkę z nielimitowanymi połączeniami do sieci komórkowej Orange zapłacisz tylko 99 zł miesięcznie. Zapraszamy do salonów Orange.